Joanna Racewicz miala wypadek, az mi krew zrobilo mi sie slabo. Co sie stalo? Joanna Racewicz we wtorek 24 stycznia spieszyla się na spotkanie autorskie, zwiazane z premiera jej ksiazki Sypiajac z prezesem. Niestety na drodze spotkala ja nieprzyjemna sytuacja. Dziennikarka miala wypadek. Cala w nerwach i blada ze stresu prosila sprawcę kolizji, aby nie wzywal policji. Az mi krew odplynęła, zrobilo mi się slabo, blado, wspomina Racewicz. Co się stało? Wtorek 24 stycznia to bardzo ważny dzień w życiu Joanny Racewicz. Dziennikarka z niecierpliwością czekała na spotkanie autorskie w związku z wydaniem książki Sypiajac z prezesem. Malo brakowało, a nie dotarłaby do Muzeum im. Bolesława Biegasa w Warszawie, gdzie zaplanowano spotkanie. Okazało się bowiem, że Joanna Racewicz po drodze miała wypadek. Kiedy dziennikarka spóźniała się na miejsce prowadząca wydarzenie, Beata Tadla poinformowała wszystkich, jaki jest powód jej nieobecności. Całe szczęście stłuczka nie była poważna, a Joannie Racewicz nic złego się nie stało. Najadła się jednak masa nerwów. O stresującej sytuacji, jaka ja spotkała na chwilę przed bardzo ważnym dla niej wydarzeniem, opowiedziała swoim gościom: ja bardzo państwa przepraszam. W najczarniejszym scenariuszu nie przypuszczałam, że to się wydarzy, powiedziała dziennikarka po przyjeździe na spotkanie autorskie. Jechałam do państwa Aleja Niepodległości, główna droga. Rozmawiając z moja kochana Agnieszka, która kocham nad życie, która jest po prostu jak moja grupa wsparcia. Mówię: Agnieszka, ja już jadę, będę za moment. Ona dzwoniła do mnie pół godziny wcześniej, jedz. Bo Jerozolimskie zakorkowane. No więc pedzę. Rzeczywiście nie ruszyłam od razu. Kiedy samochody ruszyły przede mną, no i to był blat, bo pan z Filtrowej pomyślał, że go przepuszczam. Ja się spieszę do państwa, więc go nie przepuściłam, no i oczywiście jest boom, opowiedziała, wciąż bardzo rozemocjonowana. Prowadząca spotkania autorskie Beata Tadla przyznała, że domyśla się, jakie emocje towarzyszyły Joannie Racewicz zaraz po stłuczce. Az mi krew odplynęła, zrobiło mi się słabo, blado. Mówię, proszę pana, błagam. To bardzo ważny dla mnie wieczór, pan jest na podporządkowanej drodze, to jest pana wina, przyznała dziennikarka. Dodała, że sprawca kolizji uparł się, aby wezwać policję i udało jej się dojechać na spotkanie tylko dzięki znajomościom, jakich dorobiła się, pracując w telewizji newsowej. Bez tego patrol policji przyjechałby na miejsce nie wcześniej niż za 2 godziny.
Proszę mi wierzyć, uruchomiłam wszystkie znajomości. Przydala mi się praca w newsach i zapraszanie rzeczników prasowych oraz innych bardzo ważnych panów mundurowych. Wytłumaczyłam, o co chodzi. Naprawdę czasem to się przydaje, a to była wyższa konieczność, wytłumaczyła Racewicz. Beata Tadla odetchnęła z ulga. Ucieszyła się, że dziennikarka cala i zdrowa dojechała na spotkanie. Zażartowała, że mogłaby sobie nie poradzić z prowadzeniem wieczoru autorskiego bez autora. Przypomnijmy, że pretekstem wtorkowego spotkania autorskiego była książka Sypiajac z prezesem, która Joanna Racewicz wydała wspólnie z piszaca pod pseudonimem Chiara Ulli. Książka to zbiór prawdziwych historii kobiet w przemocowych związkach. Nie, nie sa z tak zwanego marginesu. Mieszkają w pięknych willach, na zamkniętych osiedlach, w ekskluzywnych dzielnicach. Na Instagramie pokazuje piękne zdjęcia, bajeczne podróże, zakupy u projektantów. Ich mężów i partnerów dobrze znacie. SA na listach najbogatszych Polaków. Klaniaja się podczas premier i koncertów. Nosza prawnicze togi, lekarskie kitle, albo oficerskie mundury. Panowie z elity. Nikt by nie pomyślał, że w czterech ścianach zdejmuje pozory i uśmiechy. Że salonowe lwy zmieniaja się w domowe bestie. Częstuje pogarda, poniewieraja słowami, wymierzaja ciosy, rugaja bez opamiętania. Kopia ciazowe brzuchy. Zarzadcy złotych klatek. Narcyzi i psychopaci. To historię w przebraniu, w masce innych imion, zmienionych profesji i miejsc zamieszkania. Bo nie chodzi o sensację, tylko o prawdę. I o sile. O moc, żeby opuścić zaklęty krak. Wyrwać się z klatki. Uwierzyć, że jest życie po życiu, pisze Racewicz o swojej książce. Joanna Racewicz stracila zaufanie do kobiet. Kobiety kobietom gotuje ten los. Joanna Racewicz pisze do Jarosława Kaczyńskiego. Wstrząsające słowa. O utracie dzieci, ciąży, śmierci męża. Joanna Racewicz, cieszę się z drożyzny w przycmentarnych sklepach.